Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku poświęconym grze Batman Arkham Origins, tak? Ona, taką ona nosi nazwę. Dzisiaj była premiera, no i zobaczmy, co tam możemy zrobić. Troszeczkę nas wycofało, ponieważ wyłączyłem grę na chwilę, ale to nic. Wspinamy się po wieży. Tom, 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 tom. Ścigamy tutaj maskę. Batman troszeczkę wskoczył od drugiej strony na, na e, drabinkę, ale to nic, da radę, to jest Batman. No i maska nam ucieka. To będzie pewnie główny zbir. No całkiem, całkiem klimatycznie to się rysuje nam. Czy krok zostanie, żeby nas powstrzymać? Czy to my postaramy się powstrzymać jego?
I know I caught yours.
Widać, że twórcy w tej grze postawili na epickość, bo strasznie podobają mi, mi się te sceny i kupuję je, absolutnie. No i dobra, i standardowa... O, może nie aż taka standardowa walka z, e, z pierwszym przeciwnikiem. E, z pierwszym mini-bossem. Zadaj obrażenia za pomocą rozwałki. Aha, dobra, czaję, okej. Cyk i rozwałka. Czy nie? Jednak ta walka nie będzie tylko i wyłącznie na odskokach. Oh my god. No rzucaj, misiek. No to dupnął. Tego nie można unikać. Jeżeli się pali na czerwono, to nie mogę tego uniknąć. Aha, no tak, to klawiszologia, klawiszologia. Dobra, ten boss sprawił mi, <laughs> sprawia mi niezłe problemy. Dobra, zrobimy tak. Panom podziękujemy. Użyjmy tej całej rozwałki. Kontra, odskok. Nie udał się odskok. Dobra, no i teraz, no chodź tu, chodź tu, misiek. Spacja. <laughs> Wow, prawie mnie zeżarł. Wiecie co, puszczę to. Niech mnie ugryzie, zobaczymy, co się stanie. A ja straciłem tylko życie. A raczej myślałem, że... że będzie jakiś taki epicki game over.
Zmienię sobie na batarangi i zobaczymy, czy coś działają na jego. Nie. Będziemy mieli takie pierwsze starcie z bossem. Dobra, to zróbmy teraz tak. Eee, uruchom ponownie. Zapisany ten punkt kontrolny, no i jedziemy teraz już na poważnie. <clears throat> Bez, bez tego skucia, bo zobaczymy, jakie bonusy dostaniemy za tą walkę. Scenkę już widzieliśmy. Tak, pomijam ją. No i jedziemy kroku. Dawaj. Szarżuj, szarżuj, odskok. Teraz podbiegam do ciebie, robię tak i rozwała. Dzięki, cześć. Unik. Teraz przyjadą twoi koledzy. Całkiem spoko. Aha, bo to nie Q się używa batarangu. Odskakujemy, odskakujemy, tylko jedynką. Szybkie użycie batarangu, odskok. Doskoczymy sobie do tego, do tamtego. Odskoczymy. Jeszcze raz, dwa. Dwa ataki, odskok. No i został jeszcze jeden. Aj, nie zdążyłem odskoczyć. Klepiemy ciebie. No i ciebie, kroku. Cyk. Ogłuszenie. I rozwała ziom. Teraz będę musiał fapować spację. <laughs> Z dyni mu przywalił. <laughs> To było dobre. Aha, nie zaskoczył mnie ten odskok, dobra. <laughs> Jak zwróć uwagę, że Batman jest zastopowany, kiedy ta banda tutaj przylatuje. No i rzucaj, misiu. Odskok. Zróbmy kontrę. Aj, nie zdążyłem. Dobra, odskoczyłem. No i został krokodylek. Aha, spoko. I co teraz? Unik, oh my god. <laughs> Opa, opa. Dużo się dzieje w tej walce, to trzeba przyznać. Teraz będzie jakaś cutscenka pewnie. Tak, znowu będzie chciał mnie ugryźć.
Słyszeliście, jak gram na klawiaturze pewnie. I on teraz będzie walnie w ziemię. Dobra, odskoczyłem. Co teraz? Uciekaj, Batku!
Tell me straight.
Czemu to wybuchło mu na głowie? A, bo chyba skończył się czas na walkę.
Your boss, where's he going?
The boss of me is me.
You want teeth? I want answers!
Wait till Black Mask's assassins get through with you.
What assassin?
<laughs> Whoever wins is gonna be famous and rich.
At least we know he won't be ugly.
<laughs> Takim lekkim sucharem zapodał Batman, ale okej.
Freeze! Hold it right there!
I'm taking you in.
Not tonight.
No such thing as a Batman, huh?
I wróciliśmy wesoło do swojej jaskini. Ciekawe, czy to będzie jakaś baza wypadowa, czy będziemy mogli poruszać się po lokacjach, e, wracając zawsze do tej jaskini, mogąc zasejwować i zupgrade'ować sobie jakiś sprzęt, czy też nie.
Are you back for the night, sir? My warm-up Christmas dinner.
<clears throat> To była słaba walka.
No. It's going to be a long night, Alfred. I just ran into a human-shaped crocodile.
dwadzieścia pięć procent, tak.
He told me Black Mask has hired assassins to kill me.
Peleryna, widzę, baguje się. <laughs> Się śmiesznie wycofał. Jeżeli chodzi o detekcję z innymi obiektami. W ogóle, jeżeli chodzi o detekcję z Alfredem, to ta gra nie działa. <laughs> Okej. Następny poziom, tak, dostaliśmy poziom. I weźmiemy sobie modyfikację walki w zwarciu. I ja bym chciał to chyba, tak? <clears throat> Hmm. Fajnie przyspieszenie to wyglądało. No niestety, e, nie mogę. Mogę sobie tylko pozwolić na te pierwsze modyfikacje. No to trochę słabo, ale to dopiero początek gry. E, weźmy więc modyfikację pancerza w zwarciu. Chociaż momencik, bo te są całkowicie niedostępne. A, po, a, po wykonaniu wyzwań dopiero mogę te modyfikować. Tutaj są informacje o samych skillach, czyli mamy tak. Te dwie. Tego nie mogę, rozumiem jeszcze. No nie mogę, to jest takie drzewko rozwoju klasyczne, e, którym się cofa.
Escape nie działa. Wstecz. Escape. No powinien być escape, no trudno. Więc tak. E, niewidzialnego łowcy, dłuższe ogłuszenie po uderzeniu z batarangu, atak z lotu szybującego, kopnięcie w locie. W pierwszej części gry to było standardem, tutaj natomiast musimy sobie wykupić to jako umiejętność. E, kopnięcie, no jeszcze nie było tych, wiecie, starć, e, ha, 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 starć na wyczyszczenie jakiejś lokacji, a kopnięcie w locie to by się nadało. Ale weźmy sobie jednak pancerz do walki. Trochę więcej życia, bo jak widziałem, jak widzieliście, oklepali mnie niesamowicie poprzednio. E, w, przy tym bossie. Okej, no to teraz e, tak, e, użyj, użyj Alfreda, a raczej tego monitorka.
Assassins, sir, as in more than one.
That's right.
And you heard this from the mouth of a crocodile man?
His name is Killer Croc. He's already behind bars.
Oh, I pity his cellmate.
I don't. Let's see what else is on the drone's hard drive.
Each of them gets one of these envelopes. I need them delivered tonight.
They're all hired killers, the best in the business. Black Mask isn't messing around. Slade Wilson, Deathstroke, former military, subject of a failed medical experiment.
Failed, you say?
Garfield Lynns, A K A Firefly, burns on ninety percent of his body. His obsession is going to be his end.
How unlike anyone I know.
There's a face I don't recognize, Copperhead. Strange, his reports reference a male, not a female.
Fourteen escapes, huh? Well, you won't be getting out. What the?
Floyd Lawton, A K A Deadshot. Says he's an expert sharpshooter.
O, będzie jakiś kozacki snajper.
How on earth?
Suspected of many assassinations. Dangerous, but reckless. Street tough named Lester Baczynski. Calls himself Electrocutioner.
Shocking.
Shiva. Her skill is unmatched.
No jeżeli będziemy walczyć z każdym z tych e, bounty hunterów. O, jest i Bane.
Why would he be taking money as a hired killer?
Is that Warden Joseph?
Must be how Black Mask got inside the prison. He uses torture for intimidation and entertainment.
Eight assassins after your head. What are you going to do?
I'm going to find out who is operating this drone. Make them tell me what they know. Then I'm going to find Black Mask and put an end to this.
No nie powiem, jest naprawdę intensywnie.
Sir, I may be stating the obvious here, but you do realize that since you and I are the only people who know the Batman's true identity, those assassins will all fail their mandate if you'd just spend the evening here.
Ośmiu zabójców polujących na nas. Super.
They'll put innocents in danger to attract my attention. I can't take that risk.
And you think it's a better idea to just put yourself in their crosshairs?
There's only one person in Gotham who can get his hands on something like this. The Penguin. He's been tracking Black Mask. Its next waypoint was a rendezvous with Penguin's men at Jezebel Plaza. I'll make them talk.
Okej. Zabójcy. Mogę o wszystkich z nich poczytać. O, to będzie dobre. Postacie. Bane. No, na pierwszym miejscu, nic dziwnego. Eee, niezwykła siła i zwinność w połączeniu z genialną taktyką. Wydaje się uzależniony od systemu dostarczania jadu, co może być jego słabością. Bane zbieg poszukiwany. Dobrze, to w takim razie wiem już, że przed kolejnym odcinkiem na pewno to przeczytam, zwłaszcza że będę miał trochę czasu, bo e, przyjedzie obiad na dowóz, wiecie, to, to studenci, tak? Musimy sobie radzić. My nie gotujemy. Przynajmniej w większości, tak myślę. E, był wojskowym snajperem. Ten snajper, to będzie dobra walka, tak, tak coś czuję. Będzie dużo uników. Deathstroke. To jest grywalna postać w multi, jeżeli kupiliście grę w, w czasie premiery, a tak naprawdę była taka, taka sytuacja, jeżeli braliście pre- pre-order, mogliście, dostaliście koszulkę Batmana i właśnie tą postać grywalną. Jeżeli kupiliście bez preorderu, to i tak ją macie w D L C-ku takim darmowym, jakby dorzuconym do gry, więc takie wiecie, <clears throat> wielkimi literami pisany Deathstroke jako grywalna postać, darmowe D L C na tylko w wersji preorderowej, przedpremierowej. E, trochę było kłamstwem ze strony wydawców, no ale trudno. To jest, wiecie, tak to bywa. E, Świetlik, jakiś śmieszny koleś. E, zabójca Kroko, zabójczy Kroko. Kto tu jeszcze jest? Shiva, no ta jest ciekawa. Zawód, zabójczyni. <laughs> Arcymistrzyni sztuk walki, wyjątkowe umiejętności walki wręcz. No to mam nadzieję, że jej nie, nie będzie wystarczyło ogłuszyć i tym mega kombosem skasować.
Sure this is wise, sir?
I know what I'm doing.
Well, in case you change your mind and want to train tonight instead, I'll keep your training facility active.
Tryb wyzwań. O.
The Batwing is prepped and ready to take you to Jezebel Plaza, sir.
Mamy przesłuchać handlarza, okej. To jest ta nasza jaskinia cała. Chciałbym wyjść z niej. Czy do tego użyjemy samolociku? Szybka podróż, okej, to już mi się podoba. E, jak ta mapa wygląda?
Sir, to make your travels easier, I went ahead and set up some auto-nav points at different areas of the city.
One of my preset destinations should take you right to Jezebel Plaza.
Jezebel Plaza, tak się nazywa to miejsce, w które mamy się udać. Na mapie Gotham wybierz ikonę punktu zrzutu y, Batwingu, Batwing to się nazywa, aby szybko dostać się do wybranej lokacji w mieście. No okej. Okay. Główne cele, tak, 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 Enter, tak? O, kliknąć. O, nie mogłem nic więcej zrobić, tylko mogłem kliknąć Enter, które automatycznie przyspieszyło, przyspieszyło tą mapkę, chyba że coś skwasiłem, ale to nic. I tak, biegniemy do następnej misji. Ten odcinek może być troszeczkę e, krótszy ze względu właśnie na to, że czekam na dowóz jedzenia.
Alfred, I've got... I'm tracking it too. It appears the control towers you use for your auto-nav systems are putting out a jamming signal.
Dzisiaj gyrosy. Mm.
Storm damage? You'll have to go down there and find that out for yourself, sir. Got it. I'm close to one now.
No i właśnie teraz pewnie słyszycie domofon. <laughs> Przepraszam za to. E, przysięgam, że nie ma tu nikogo oprócz nas. Gotham otrzymał informację, że wieża dziwnie działa, prawda? Czy przysłali... Tak, to tam Bonard zajmie się wszystkim. A ja jeszcze kawałeczek zagram.
Now we just doing ours. What the? Grab the hostages!
You, you seeing this? What the hell is this? You got some kind of death wish?
Smoke pellets will confuse my opponent.
Mamy granaty dymne.
I need to get up and out of danger, but I can't shoot what he can't see.
Okej. A, no tak, bo to są strzelcy.
Attacking head-on is a good way to get myself shot, and probably the hostage too, but they won't expect an attack from above. Nobody ever does.
That thing out there with you? Are you crazy?
Okej. Aha, dopiero teraz będę mógł tam przeskoczyć, dobra.
Show yourself!
Odwrócone, prawy. Wow.
I quit.
W sumie to widzieliśmy, ale... W poprzednich częściach, ale nie wiedziałem, że będę mógł, miał to odblokowane od razu. No okej. Okay. Tutaj nie mogę przelecieć, ale mogę użyć tej kratki właśnie. Może ten pan coś mi powie.
I can sneak up on the hostage by crawling through vent.
Zwróćcie uwagę, że strasznie fajna stylizacja jest tych podpowiedzi tego, co akurat myśli Batman. To jest taki... Widzieliśmy to już w Sherlocku Holmesie w pierwszym filmie i w drugim. To jest takie właśnie nawiązanie do tego wielkiego detektywa, moim zdaniem. A poza tym to się fajnie przyjmuje.
You piss him off or something?
<laughs> Niezwykle dynamiczne to było.
Get yourself to safety and call the police. They want to see what's going on here.
Okay, I will. This is supposed to be a circle.
Teraz będę musiał tylko zapamiętać wszystkie te akcje, które są możliwe do wykonania i spróbować je powtórzyć. To będzie ciekawe. Okej, i tutaj możemy... Aha, to była drewniana ściana. Okej. Myślałem, że będę musiał podłożyć ładunek.
I can, I can fix the tower.
I to było jedno z wyzwań.
Whatever you want. Just please don't hurt me.
All I want is for you to Get yourself to safety.
Aha, czyli jednak nie wybrałem kontynuacji chyba zadania. No zobaczymy. E, jeszcze ktoś gdzieś, tak? Nie, wykryto przeciwników, jeden uzbrojeni. Gdzie ten uzbrojony? Tam jest. Czyli tędy prawdopodobnie mam iść. Przebić się przez to, tak? Nie. Czy biegniemy dalej? I jeszcze jeden koleś. Wyłączę tą wizję, żebyście mogli więcej zobaczyć. Przy okazji ja też, jak to <laughs> fajnie wygląda. Dobra. I to tyle. Do wyjścia. Nie, jesteśmy w wieży komunikacyjnej, sterowni, sterowni. Dostaliśmy całkiem spory zastrzyk doświadczenia. Aha, i pancerz to nie jest po prostu przedłużenie życia. Pancerz to jest ten mały wskaźniczek obok jeszcze. Fajnie.
I don't think this tower malfunction is from storm damage. I need to set up a crime scene and find out what happened. I should start by identifying the victim.
Dobra, ja w tym momencie się z wami pożegnam. To nagranie będzie miało około dwadzieścia minut. I do zobaczenia, papa. To będzie kolejna szybka seria, więc upublicznię te wszystkie filmy naraz. Trzymajcie się i na razie. Pamiętajcie o tłustej łapce w górze. <laughs> Tak to mówią ci wielcy youtuberzy. Trzymajcie się, papa.